Tu pośród traw taka piękność. Mm, jaki piękny. O, ale ładny. Ale ładny. Piękny. Ale ładny. O tu jaki. A, też piękny. O, ale gruba noga. Ale ładny. O, ale też ładny. Też piękny, gruby. Wow. O, piękne. No dzisiaj las osiemnastego listopada bardzo ładnie nas obdarował. Bardzo ładnie. Musieliśmy się sporo nachodzić, ale mamy, mamy piękne grzybki. Tak więc wy też nie zrażajcie się i śmiało do lasu ruszajcie. O, tu jeszcze coś widzę. Andrzej to zbiera, więc ja też to pozbieram. No, całkiem ładna miodówka. O, wszystko mi spada, ale jeszcze się trzyma. Jak widzicie, młodziutkie jeszcze się pojawiają. O, bardzo ładne. Ja. Ale ładne. Mm. Jaki on jest piękny. No tu w lesie, jak się chodzi, chodzi się długo, zawsze można coś znaleźć. Dzisiejszy dzień to potwierdza naprawdę dużo, dużą niespodziankę dzisiaj nam sprawił las. Las już zasypia. Grzyby pleśnieją, ale czasem trafia się miła niespodzianka. O, kolejny grzybek i to zdrowy. Ole boskie. Zobaczcie, jakie pięknotki. Ale cudowne. Ale wspaniałe. Widzicie, jeszcze się trafiają. osiemnasty listopad. osiemnasty listopad.
Jakie boskie. I pokażemy tutaj zdrowe, twarde. O, proszę. Jakie wspaniałe. O, tutaj kolejny grzybek na takiej łączce. U, twardo siedzi. Twardo. Bardzo ładny. Zdrowy. Widzicie? O, twardy. Ale ładny. No proszę, jaki piękny. Mm. Jeden, drugi i trzeci. O. Jak się chowa w trawie? O? Chowa się, nie chce się pokazać. Chodź tu do nas. O, proszę. Jaki ładny. Kolejny. Kolejny. O. Bardzo ładny. Wśród igliwia i mchu. No, wspaniale on wygląda. Młodziutki. Ale ładny. Zdrowy. O, ale piękny. I zdrowy. A tu kolejny kawałeczek dalej. Ale piękny. Mm. Ale piękny. Tutaj na takiej drużynce. O. Kolejny. I tu jeden. I drugi. Ale piękne. Tu. Trzymają się. Ale tu jest mega ładny. Ale ładny. U, jaki spleśniały. Ale to może tylko korzeń. Owocnik. No proszę spojrzeć. Jaki piękny. O, leśna ścieżka. Tu jeden podgrzybek i drugi. Piękny. Piękności. Na grubej nodze. Proszę, zdrowiutki. I drugi. Też ślicznotki.
Tutaj w takich brzuskach. Kania. Całkiem. U, korzeń ma twardy, ale zdrowa. Zdrowa, wiesz? A, fajny. No. O, o, ładne. Ładnie wygląda. Trochę go obczyścimy. No super. Proszę. Cała gromadka kureczek. No. Ślimak się dorwał do naszych kurek. Nawet dwa. I tu mamy kureczkę. I tu kolejną. O. I tutaj widzicie kurkę? Tak, na pewno. Na pewno widać. Taki. No. Bardzo ładna, duża. Doszliśmy do takiego, do takiej polany terenu, na którym rosną lisówki pomarańczowe. Bardzo podobne do kurek. Ich jest tutaj mnóstwo. Zaraz można zrobić porównanie. Tu mamy kurkę. Kurka ma kolor taki bardziej żółty. Ma grubsze, gęstsze. Złączone z trzonem blaszki. Tak, o. Na zbliżeniu to tak wygląda. Poszarpane brzegi. A tutaj lisówka. Proszę. Bardzo, bardzo drobniutkie blaszki. Takie niemalże bardzo, bardzo gęsto nasiane. W dotyku są bardzo delikatne. U góry kolor ma taki właśnie, o, bardziej jest brązowa. Tak wygląda. No i przede wszystkim ma zaokrąglone te ranty.
Lisówka jest bardziej taka drobniejsza, wiotka. Kurka jest bardziej taka mięsista. O, tak to wygląda. Tak wyglądają obok siebie. O, tu też. Tu jest też lisówka taka starsza już. No, różnią się kolorem. Kurka jest bardziej żółta, lisówka bardziej taka pomarańczowa, ceglasta. O. Yy, aczkolwiek lisówka nie jest grzybem trującym, jest tylko niejadalna. Po zjedzeniu jej byłyby dolegliwości ze strony układu pokarmowego, ale na pewno nie jest grzybem trującym. Tu mamy kurkę. Tutaj przy tych sosenkach znalazłam dwa ładne podgrzybki. Proszę, taki wielki i zdrowy. Co najważniejsze, zdrowy był. Tu, w tych sosenkach. Zamieniłam się z Andrzejem koszykami, ponieważ tamten mój był już przepełniony. Tu było mniej grzybów. Przy kolejnych sosenkach piękny, młody pod, podgrzybek. Proszę. I tu właściwie cała rodzinka ich. O, tu jakie ładne. Z góry za ciekawie one się nie prezentowały, ale jak się do nich zbliżyło, tutaj taki wielki jest. O, i ciężko go w ogóle ruszyć. Proszę. Ładny, zdrowy, twardy, twardy korzeń. I tu widzę kolejnego. Kolejny. Uwielbiam na te grzyby blisko patrzeć, tak z bliska je sfilmować, dłuższą chwilę popatrzeć, bo ponieważ one są piękne, jak tak stoją, rosną i cieszą oko. Idę, idę, a tu oto kolejna rodzinka nie daje odejść. Kawałeczek dalej od tamtych. Tu jakie twarde, ciężko je w ogóle wyjąć. O, ale są piękne. Ukazał się taki piękny, gruby podgrzybek. O, proszę. Noga jest twarda, mimo że się wydaje Ale noga jest twarda. Tam Andrzej został daleko w przodzie. Nawet go nie widać. Nawet nie widzę, gdzie on jest. A ja tutaj. No ja tutaj znajduję grzyby. I jak mogłabym odejść? Jak tutaj widzę ładne grzybki. No nie mogę. No nie mogę odejść. Zwłaszcza, że one są zdrowe. Tak mi się pokazują, że są zdrowe. Kolejnego grzybka. Proszę, w trawach. Także warto, warto jeszcze wyjść, bo można znaleźć. Zdrowy, twardy korzeń. Zawsze warto wyjść. Andrzej mnie woła. Chodź do samochodu, do samochodu, bo już się ściemnia, ale ja widzę grzyby, no to no nie mogę ich zostawić. Zwłaszcza, że to jest nasze ostatnie grzybobranie. Takie pożegnanie się z grzybami do następnego sezonu, a tu proszę, jaki piękniś. Proszę, jaki cudowny. Mam grzyby. Ja nie mogę tak szybko iść do samochodu, jak tu widzę piękne grzybki. O. To jest wieża widokowa do wypatrywania. Jak ktoś chce podziwiać krajobrazy, wypatrywać grzyby, to może sobie tak obserwować. Nie no, tak na serio to jest jakaś pozostałość po ambonie, po takim miejscu, gdzie wypatrywano, obserwowano zwierzynę i nie tylko. Tak myślę. Tu ambona jest już w lepszym stanie, jest cała za, zakryta, nawet ma drzwi. O, pewnie jeszcze czasami ktoś z niej korzysta. Pewnie tak. Tutaj w takich sosenkach ciężko się do niego dostać. Ale ładny. Ale ładny. Bardzo ładny. Tutaj znalazłam pod takim świerkiem. Cała rodzinka. Ciężko się będzie do nich dostać, ale dam radę. Jakie piękne. Ciężko trochę, ale muszę je pokazać. Jakie one piękne są. Jakie one są piękne. Tutaj, tutaj, no i całkiem, całkiem przyzwoite.
Tu coś zauważyłam. Wspaniale wygląda. Wspaniale się prezentuje. No, całkiem zdrowy korzeń. Tu znalazłam taki zajączek. O, i przed chwilą drugi tutaj w trawie. Podgrzybka, już musiałam włączyć lampę, bo tak ciemno, ale ładne. O, o, o. Kolejny grzybek znaleziony. Zdrowy zajączek. O.
A to już nie ma sensu.
Wróciliśmy do samochodu, jest godzina szesnasta. O, to jest nasz wynik. Dwa kosze. To chyba nie jest źle. Jak na osiemnastego listopada. Całkiem ładnie dwa.
Muszę zdjęcie zrobić.